I pomału kończymy koszowanie. Teraz mamy ile, ile mamy, Piotr, zakoszowanych gołębi?
pięćset dziewięćdziesiąt pięć dokładnie.
Daj jeszcze tam, trzymaj Łukasz.
pięćset dziewięćdziesiąt pięć, tak? Tutaj zostały ostatnie kosze. To jest ostatni? Jeszcze, tak, ostatni kosz.
Tak.
Zobaczmy. Tutaj Jacek najbardziej taki zainteresowany był, że tak powiem, jako osoba z zewnątrz, dotykając te gołębie, łapiąc je, może coś więcej o nich powiedzieć. Jak, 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 jak oceniasz je?
No myślę, że gołębie są w bardzo dobrej kondycji.
Tam też jeszcze o wiek, bo tam patrzyliście zawsze ile lotek ma, jest rzuconych tego typu.
Teraz masz tak, zero cztery siedemnaście dziesięć zero sześć i drugi zero trzy
Na które gołębie najwięcej stawiacie? Stawiasz ty, powiedzmy.
Mm.
zero trzy siedemdziesiąt pięćdziesiąt trzy.
No te, co mają naj, najmniej spierzonych piórek.
Rozumiem. Dobrze. Nie było jakichś przypadków, żebyśmy musieli gołębia tutaj odstawić, że po prostu jest jakaś kondycja, ewentualnie ma jakieś złamane skrzydło, czy coś takiego, żeby nie poszedł na lot.
Ten już był odbity, tak? To ma zero trzy zero trzy siedemdziesiąt pięćdziesiąt trzy.
Tak jest.
I u
To jest też ciekawe,
pięćdziesiąt trzy, tak?
Jaszka tam, tak, i u Jaszka był dziesięć zero sześć, nie?
dobre. Zobaczymy zaraz ile ich będzie. To będzie ponad szesnaście, sześćset gołębi.
dziesięć zero sześć, to akurat to akurat był gołąb Dominika i chciałem Dominika Palarskiego.
Jurka Palarskiego.
Chciałem pokazać hodowca, który oddał na samym początku gołąbki.
osiemnaście siedemdziesiąt dziewięć.
zero jeden dwanaście osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Pełne skrzydło, cztery pióra do końca.
Tak jest.
Hodowcy sobie listę koszowania będą mogli zobaczyć. Jutro, jutro też będziemy rano czekać, aż te gołębie przylecą.
zero dwa trzydzieści pięć dwadzieścia dziewięć osiemdziesiąt.
Będziemy w internecie mogli zobaczyć przylot, zobaczyć też te filmy, które dzisiaj tutaj
Tak jest.
zero jeden dziewięćdziesiąt trzy dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt siedem.
wykonujemy. Już mamy późną porę, jest prawie godzina północ już prawie. Pomału będziemy kończyć. Widzimy człowiek.
zero jeden dziewięć trzy pięćset
Nie prawie, tylko pięć po.
A pięć po już jest, no właśnie.
sześćdziesiąt jeden.
Tak jest.
No.
Tak jest.
Zegarek źle chodzi.
Ja tak mniej więcej mówiłem, no. Dobrze.
To ile to jest mniej więcej?
zero dwa trzydzieści pięć sto dziesięć.
Cześć. To też jest właśnie gołąbek, który na samym początku był.
Mniej więcej.
zero dwadzieścia trzy pięćdziesiąt trzy siedemdziesiąt dziewięć.
Tak na skrzydle wygląda.
Tak jest.
No, no ale bardzo sprawnie nam to poszło nawet, nie?
zero dwa siedemdziesiąt dziewięć pięćset sześćdziesiąt.
Wyspać to się nie wyśpimy, ale to nic.
Nie wyśpimy się, no ale
Tak jest.
A to co?
grunt, że robota jest zrobiona.
Wyście tu przyszli spać, czy co?
Spać! Spać? Właśnie o.
W górach się nie śpi podobno.
zero dwa trzydzieści osiem pięćset jeden.
pięćset jeden. Tu jest akurat gołąbek.
zero dwadzieścia trzy czterdzieści dwadzieścia.
Po numerze poznałem, to jest kolegi Janusza Bodego.
Tak jest.
Pozdrowienia dla Janusza.
Hodowca stąd?
Baciara.
Tak, hodowca stąd, ale taką ciekawostką,
Wokalista zespołu Basia.
A, baciary, no rzeczywiście przecież,
wokalista zespołu Baciary.
zero
no.
Taki klas.
dziewięćdziesiąt dziewięć dwieście czternaście.
Wódko ma, wódko ma, piękny, piękny utwór dla mnie.
Któż bez ciebie sobie w życiu radę da?
Kiedyś w, w autobusie jak jechałem z Haupt, ten, z, no, jak się to miasto nazywa?
zero trzy piętnaście dwa dziewięć dziewięć osiem.
Frankfurt Hahn, do lotniska do Frankfurt Hauptbahnhof.
dziewięćdziesiąt osiem, zgadza się.
Araby puszczali sobie z komórek swoje te takie melorecytacje, a my z kolegą
Jaki stan?
Teraz jest ostatni do tej skrzynki.
wykańczaliśmy autobus właśnie puszczając wódko ma, wódko ma specjalnie dla przekory.
zero trzy osiemdziesiąt pięć osiem osiem dwa trzy.
Tak jest.
No.
I zamykamy tą skrzynkę i tam już zostanie była
I tu mamy skrzynkę.
Jeszcze zostało chwilę.
I została jeszcze jedna skrzynka.
pełna, nie?
No właśnie Krzysiu pokaże, że w zasadzie pół skrzynki jest załadowane.
Popatrzmy. To jest po prostu dwadzieścia jeden gołębi w skrzynce.
Tak. Ale W zasadzie mają, no wszystkie zawsze się tak gdzieś sklejają do kupy, a miejsca mają naprawdę dużo.
Ale mają ludzik, nie?
Łukasz, zamknij klateczkę.
Paweł pomoże Łukaszowi zanieść tą klatkę.
Tak.
Chociaż na filmie.
Nie no, pomagał Paweł cały czas, nie można mu.
Tak, świadków będziemy mieli. Teraz zostało nam ostatnie, to jeszcze kilka będzie. Ile tam masz gołębi, Piotr?
Kilka sztuk.
E, sześćset dziewięć dokładnie.
sześćset dziewięć plus te będzie, to będzie osiem.
No było ich sześćset czternaście, z ostatniego lotu przybyło.
No coś tak czterysta czternaście, piętnaście.
Jeżeli nie zginął przy oblotach żaden, to ten stan powinien się utrzymać.
No, tylko ostatnia klatka. Te gołębie sobie teraz będą spokojnie do godziny mniej więcej trzeciej spędzać tam czas w kabinie.
O, czyli w zasadzie jeszcze dwie trzy godziny w kabinie i resztę już pomału pojadą, nie?
Dobrze.
zero dwa trzydzieści siedem siedemset siedemdziesiąt sześć.
Widzimy.
Tak.
Zobaczmy, noszenie tych gołębi, klatek
zero cztery dziewięć pięć trzynaście.
Tak jest.
powoduje, że tutaj mamy teraz zabrudzone, żeby być świadomy po prostu, jakie prace się tutaj są wykonywane.
To no mamy.
Żeby nie było, że syf.
zero dwa osiem pięć sto sześćdziesiąt jeden pięćdziesiąt jeden. zero dwa trzy siedem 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 pięć.
Tak jest.
I właśnie chyba w tym momencie łapię ostatniego gołębia.
Tak.
Może ostatni będzie pierwszy.
Może.
zero cztery trzydzieści dziewięć trzynaście dziewięćdziesiąt sześć.
Jakieś typy mamy? Jacek, jakiegoś konkretnego masz gołębia, który według Ciebie wygra jutro? Twój, nie?
Nie no.
Twój.
A mój?
Twój czy nie?
Nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Obstawiamy, nie?
To ciekawostka, Jacek po prostu po, po, tutaj gołębie miał, ale z tego co słyszałem, to pierwszy raz je widziałeś po prostu od momentu, kiedy przysłałeś, tak?
Zobaczymy. Tak jest.
Czy w ogóle?
Tak. To znaczy ich pierwszy raz dopiero widziałem.
To znaczy, jak, jakim cudem one wtedy to a, zakupił?
No zakupił.
O, one były kupione od, od hodowcy i, i prosto to po prostu tutaj przyszły tutaj.
Przyszły tutaj.
To lepiej późno niż wcale.
Tak, dzisiaj dopiero pierwszy raz zobaczyłem je.
No i powiedz, jak jesteś zadowolony.
No dobrze.
I jestem zadowolony.
To macie chwalić, co, jak ty siedzisz obok?
Ale nie mnie, bo to nie moje były.
No ale, ale jak to siedzi i siedzisz obok, to on będzie co mówił, co jest, no jak... To, to, ten, to będziemy sobie jutro spokojnie na osobności rozmawiać, wtedy prawdę powie.
Nie no.
Ja, ile tam, Piotr, wyszło tych gołębi razem?
sześćset czternaście, tak.
sześćset czternaście.
Czyli są co do sztuki.
No, no prorok jaki?
No nie prorok, tylko z poprzedniego lotu.
Matematyk.
Z poprzedniego lotu przyszło, czyli okazuje się, że na oblotach nic nam nie zginęło.
Nie, dobrze, także nic nie zginęło.
Mamy sześćset czternaście.
No po prostu górale mają dobrą pamięć, nie?
Aha.
No, staramy się.
No dobrze. Czyli na razie kończymy, zakręcamy wszystkich, tak.
Pozdrawiamy wszystkich hodowców, życzymy wszystkim powodzenia. No i oczywiście sobie też życzymy powodzenia, żeby te loty...
Ja się tak troszeczkę, ja powiem też życzę, bo na wszystkich wspólnych oblicach obserwujemy, że organizator, kiedy są takie loty konkursowe, to jest taki zestresowany mocno, zawsze się zastanawia, jak ten lot wypadnie. My życzymy tutaj Jaśkowi powodzenia i na pewno będziemy mu kibicować i trzymać kciuki po prostu.
No ja też się zastanawiam, jak wypadnie. Nigdy człowiek niczego nie może być w życiu pewien.
Oczywiście.
Jed- jednej rzeczy można być pewien, śmierci dokładnie.
Śmierci. Także, ale to nie będziemy tak.
Staramy się, my z, na pewno zapewniam, zapewniam wszystkich właśnie tutaj kolegów, że dokładamy wszelkich starań.
My nie o śmierci, tylko o gołębiach.
Chcemy naprawdę zrobić to jak najlepiej, jak tylko potrafimy.
A jak nam to wyjdzie, no to czas pokaże. No, miejmy nadzieję, że nie będzie gorzej jak w zeszłym roku.
No i przykrym akcentem jest, że teraz, kiedy zakończyliśmy już tutaj, że tak powiem, koszowanie, i, ale ucichła też od razu impreza, czyli festyn, który też się w okolicy odbywa, no niestety.
No niestety o tej godzinie to już się pewnie skończy.
To jest ten żal jedyny, to taki smutny akcent. Także na razie dziękujemy, do zobaczenia i jutro się spotykamy rano, kiedy będziemy czekać na przylot tych gołębi. Dziękujemy, do zobaczenia, pozdrawiamy, dobry lot.
Dobry lot.
Dobry lot.